Kolejny dobry mecz, Patryk, w twoim wykonaniu w Ostrowie, ale wreszcie zwycięski całej drużyny. Jak ocenisz to spotkanie?
No, dzisiaj był dobrze, ale Wybrzeże był mocniej nawet i musimy trzymać, ale w końcu dla mnie był lepiej i generalnie chłop- chłopacy robił dobre pracę i dzisiaj trzeba dobry na start, bo był trochę ciężki, ale tor był dobry i jesteśmy zadowoleni.
Byłeś bardzo szybki, szczególnie w tej drugiej części zawodów. Dobrze spasowany chyba z ostrowskim torem, tak?
No, robiłem mała zmiana, bo pierwsze dwa starty był trochę za mocniej, ale czuję, że był szybko, więc mała zmiana, start był lepiej i już był super, no.
Awansowałeś do cyklu S E C, to chyba było jedno z twoich marzeń i celów na, to, na ten sezon.
No właśnie, to jest no, mega dużo dla mnie i jestem bardzo szczęśliwy, że jestem teraz na S E C, to będzie coś nowego dla mnie i no fajne to będzie.
Dzisiaj pierwszy raz przed ostrowską publicznością miałeś okazję i chyba fajnie kibice dopingowali.
No to jest mega super, ja dziękuję was bardzo, że atmosfera to był niemożliwy, ja jestem bardzo szczęśliwy, że ja mogę wygrać kilka bieg dla, dla kibiców.
Ale w, we wtorek już czeka was kolejne trudne spotkanie z drużyną z Gniezna.
No właśnie, i mam nadzieję, będę tyle sam dużo kibiców, bo to bardzo dużo pomaga i no musimy wygrać.